E, Dziś pijemy wino z Lidla SHIRAZ Cabernet Sauvignon z południowej Afryki. Nie pamiętam za ile, 17, 18 zł, jakoś tak.
Mhm.
Dobra cena, dobra cena.
W promocji było?
E, Nie było w promocji, stała, stała dobra cena. E, Jest to linia taka, takich typowych e, win z
Świeżo.
Mhm, tak.
Lidla z nakrętką.
Dobre. Tanich i dobre.
Ta, ta, tanich i przyzwoitych, jakoś tam jeszcze się nie sparzyliśmy, a dawno nie nagrywaliśmy nic z tej linii, to a tego wcale.
Tak. Nie, nie. Mhm.
Także odświeżamy temat 2021 Bold and Spicy. Zobaczymy. 13,5% alkoholu, bardzo wytrawne. No i tu jest miejsce powstawania winogrona. Ok. Kolor ciemny, intensywny.
Zacne.
A, na etykiecie nosorożec. Zapomniałem dodać. No ale to każdy widzi.
Powiem Ci, że jakaś przyprawa jest, która,
No jest spicy, no może być.
która capi.
W nosie trochę jest.
Ale to nic.
Papryka?
Tak, wykręćmy to.
Jaka papryka?
Jeszcze nie wiemy, jaka na razie kręcimy.
No to co wyczuwasz, że to owoce jest?
No jest coś tam takiego, rzeczywiście.
Już napiłaś się.
Ja już przeszłam do drugiej części.
Aha, do drugiego.
Nie wiem, takie, em, taka roślinka,
Aha.
Dobre.
która capi straszliwie.
No, jakiś właśnie taki bukiet jest.
Camembert.
Roślinno-ziołowy.
Tak, mm, nie, nie owocowy, bardziej roślinno-ziołowy, tak.
Ale w smaku. A w smaku też jest tak.
Ale dobre.
Znaczy na, na, na pewno jest pełne, na pewno jest trochę zielska jakiegoś.
Lebioda. Zielska.
Mhm.
Mm, Na pewno jest delikatna kwasowość, na pewno jest pełne.
Ale dobre wino,
Czyli to nie, nie, nie.
O, i pali, na koniec pali.
bardzo dobre.
Bardzo dobre.
Mm.
Naprawdę jest ostry.
Trzeba jechać po następne.
Ty, ale właśnie takie dziwne, bo yy, żadnych owoców w
To zielona papryka?
Tak.
bukiecie się nie wyczuwa, tylko właśnie te zioła.
Mhm.
Tak, tak.
Dziwne to jest, no. To takie...
Zioło ci przeszkadza?
No jeszcze tego nie wiem, nie, pa- nigdy nie zażywałam zioła w winie.
No to masz wpłynie.
No to jest takie kwaskowe i
Jest, dobrze
No, fajne.
I pikantne.
jest. Tak.
czyli tego kabernetu tutaj nie brakuje.
Mhm.
Mm, Trochę jest pikantne na koniec.
Mhm.
Jest pełne, nie jest rzadzizna, jest tutaj ciała pod dostatkiem.
Przełknęłam i jeszcze czuję w przełyku.
Ale co? Pi pikantność?
Kwasowość i pikantność.
Kwasowość, pikantność.
Takie, znaczy on, ta pikantność nie jest taka drażniąca, ale jest.
No dobra, ale pytanie, czy, czy jest ciężkie?
Nie.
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 Nie, takie średnio, ale, ale jest
Nie jest, nie jest ciężkie.
Średnie.
pełne, ale jest pełne. Takie, że, że dziwnie nie ma.
Nie jest ciężkie, powiedziałbym, że jest lekkie.
Ale nie jest takie roz, roz,
Nie jest lekkie.
Nie, nie, nie jest, nie jest rozwodnione, ale właśnie nie ma tych ciężkich owoców takich, nie wyczuwa się z
rozwodnione w sensie.
Ale ja bym powiedziała, że średnie jest to nie
tego stężonego owoca.
No.
lekkie.
Ale właśnie fajne te zioła takie są, takie
Ja nadal mam podrażniony, podrażniony przełyk.
Utrzymują się na języku, no nie?
A na przełyku?
jakieś takie dziwne, taka lebiodka roztarta, nie?
Mhm.
Coś takiego, takie
Tak, tak, tak. Taka zielona papryka, myślę.
No.
no, kwasy, nie?
Tak, trochę papryki, trochę jakiś tam.
Takie. Fajne.
Próbujemy zobaczyć, co z tyłu napisano.
Ale białko.
No tak, no.
Ojej,
Mhm.
Tak?
Wino czerwone wytrawne, produkt z RPA.
To zobaczymy jakie. Rączki do góry.
No to wam powiem, że się towarzystwo za bardzo nie rozpisało.
A, myślałam, że nie pomyliło.
Nie. Nie. I coś w innych językach napisane, że wypić w ciągu trzech dni <laughs> po otwarciu.
To samo co po polsku. Aha. A nie, no damy radę.
W ciągu trzech to nie będzie.
Po otwarciu w ciągu trzech.
No.
Także musimy się zastosować do wytycznych.
Damy radę. Będzie trudno.
Ale nie, fajna kwasowość jest taka, no, fajne wino.
A cena? Przyzwoita.
Nie, no cena jest rewelacja. Znaczy generalnie cała gama tych win z e, Lidla w tym oznaczeniu, że wszystkie są z kapslami, są w dobrych cenach.
No właśnie taki,
No i myślę, że w zależności kto lubi jaki szczep, to może śmiało iść w tym kierunku. Nie będzie efektu wow, ale nie będzie też efektu takiego, że coś jest niedobre, oj, oj, źle
Ojoj.
tak,
trafiłem. Nie, tutaj raczej jest przyzwoicie.
ale jest takie bardziej ziołowe,
Niż
Niż,
aniżeli owocowe.
owocowe.
No to takie jest,
niż z...
Mm. I pod, rzeczywiście w smaku jest fajna kwasowość, niby tam jakaś wisienka czy coś takiego.
tak, mhm.
I jest mega przyprawowością. Tutaj spicy jest. Jest pikantność, delikatność. Papryczka, co? Ta spice.
Ale nie margarita.
Tak.
No nie. Eee, coś jeszcze chcecie dodać, tak?
Nie, że jest takie przyzwoite.
Poza tym, że jest tanio i dobrze?
Przyzwoicie.
Przyzwoicie. Okej. Jak bardzo przyzwoicie?
Ja daję osiem.
Mhm.
8.
No tak, osiem.
Ja też osiem. Ja też.
No i wszyscy się zgadzamy. Tutaj cena, jakość 8, jak najbardziej.
Zasłużone osiem.
Tak.
A jak kogoś pali przełyk, to niech popije.
A jeszcze polecamy w, tę, w karafkę przelać, niech się wydycha, niech ten,
O właśnie,
A no, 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 no.
nie widać wtedy, jak, jak, to, jak w dobrej cenie kupiliście wino.
tak. Mhm.
Na pewno wasi goście nie będą.
Będą zachwyceni.
Tak, tak, zdecydowanie. Także co?
Osiem.
Osiem.
8, 8, 8.
Osiem.
O, dawno nie byliśmy tak zgodni. Dawno nie nakręciliśmy tak szybko odcinka. E, Także od nas 8 w, do kupienia.
A do czego? Do makaronu.
A, do czego? Oj, niekoniecznie.
Możliwe by co
Do
Tak?
nie?
makaronu tak, fajnie by to szło.
Tak.
Ale takiego bolonie, takiego, tak,
Tak, spaghetti bardziej bolognese.
Albo z
takiego coś tam.
Tak.
takim ses, sosem serowym.
Nie, ja też
Nie, do sera nie,
Nie?
nie, ja do mięsa chyba bardziej też myślę, tak.
nie, mięso, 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 zdecydowanie i
Tak.
O.
taki, no, carbonara takie, takie z
Mhm.
Dobra, dobra, dobra.
pancetą,
Tak, tak.
O, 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 o.
takie te, no, raczej szybciej
Dobrze.
Mhm.
chyba.
Tak, też mi się tak wydaje.
Na pewno.
Ale i do grilla jak najbardziej.
Mhm. Tak.
Także jakieś tam takie mięsko jak najbardziej. Sery trochę mniej. No nie jest tak zwiewne, lekkie.
No nie.
Tutaj jest, jest, prawdę napisali, jest, jest bold, jest spicy. Szkoda, że tak mało o nim napisane, ale naprawdę fajne, fajne winko za 17. Chyba 17, nie jestem pewien, ale, ale tak
Około 20.
mm, poniżej zdecydowanie. Także jeszcze raz polecamy i pozdrawiamy Was ciepło. Do następnego.